Powracając do czytania, przepraszam, coś mi przeszkodziło. W dalszej części mamy tutaj ukazaną tą osobę, o którą pytamy, jako osobę, która jest pewna swego raczej, tak? Na pewno z dobrym podejściem zdrowym finansowym, tak? Także tutaj no, to będzie jakaś siła, też również dążenie do bogactwa, tak? No jak najbardziej myślę, że to jest człowiek, który ciężko pracował i jest osobą stabilną, tak? Tutaj w dalszej części mamy przede wszystkim pracę, tak? Pracę nad sobą, zdobywanie wiedzy i wiąże się to z jakimś wspólnym zamiłowaniem do pieniędzy. Tym bardziej, że tutaj ten związek może się opierać właśnie na sile, na autorytaryzmie, tak? Na silnej ręce. Tutaj nie ma miejsca na jakieś czcze gadanie. Tutaj po prostu ja rządzę i tak ma być, jak mówię, tak? I tutaj jako finał tej sytuacji koło fortuny jest kartą zawsze dobrą. Zasadniczo dobrą, może tak. Także, no, drogie skorpiony, myślę, że przed Wami dobra aura związkowa. Pozdrawiam serdecznie.